Siemaneczko ziomalki. Dzisiaj lecimy z tematem Audi. Jak widać z tyłu brudasek trochę jest. Zajmiemy się dzisiaj myciem. Przyszykujemy auto też do nałożenia wosku, żeby tak brud się nie trzymał. Pierwsze co zrobimy, to spłuczemy bardzo dobrze ten brud, co tam jest na tym aucie. Drugim etapem zrobimy nałożenie piany aktywnej. Potem po umyciu dobrze wysuszymy auto do sucha i będziemy nakładać wosk. Jak widać, auto jest brudne, długo nie myte. Będziemy starać się usunąć to zabrudzenie.
I take you and you, and you and you, and you, and you and you, and you too, and you and you. Let's go. In this money we partying. Pick it up. Too many bottles we bodying. It ain't enough. Give me the check. I give 'em the plastic. Don't gotta flex. I know what you asking.
Pierwszy brud już mamy spłukany. Za chwilę zajmiemy się nakładanie piany aktywnej.
Drink that. What's in my leaf? Gon' stake this whole place out. Big facts. I do what I want. I do what it does. I'm moving around. I'm getting the love. It's me that you want. My schedule is plugged, but I'm here now. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know is when we leaving.
Jak widać, auto już jest naszykowane do nałożenia wosku. Auto jest wysuszone. Użyjemy oto takiego wosku takiej firmy. Już go raz używałem. Bardzo fajnie się pracuje. Efekty też są fajne z tego wosku. Potrzebować gąbki aplikatora i dobrej mikrofibry, żeby dobrze dotrzeć ten wosk po wyschnięciu. A teraz pokażę, jak się nakłada wosk. Bierze się ziepko tego wosku, nie za grubo, i rozcieramy raz w tą, raz w tą, na przemian, kratkowo.
These memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, 'cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, 'cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel the same, so
I teraz czekamy około 5-10 minut. Widać, wosk już podsechł i bierzemy mikrofibrę i docieramy kolistymi ruchami.
Guess I didn't know it would end this way. One drink too much and
Nabiera połysku lustrzanego.
Why did I let you go? How could I let you leave?
Już jest po nałożeniu wosku. Oto efekt. Wyciągnięcie bieli lakieru.
Keeping strong. Now you just gotta let me go. Time wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, 'cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, 'cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel.